Siemka widzowie, strasznie długo mi się zeszło z montowaniem tego odcinka, ale są takie nudy w grze, że nie ma dosłownie co pokazywać. W tym odcinku pokażę wam, co robiliśmy w ostatnim czasie i pogadamy sobie o tej nowej aktualizacji. Tutaj widzicie, jak opycham hyderki, bo postanowiłam, że nazbieram trochę won, gdyby pokazał się jakiś ciekawy item do kupienia. Szkaty były w super cenie, a ja zawsze kiedy zaczynam już je selać, to mam uzbierany zapasik, dlatego fajny był na tym zysk. Miałam diament bez skazy i strasznie mnie kusił, żeby go kliknąć.
Ja. Ja.
Czekaj, coś z tego jeszcze może będzie. Niestety mam tutaj strasznego pecha, dawno mi tak nie paliło matówek.
Dobra, nie jest źle.
Nie! No spaliło, ale nie poddałam się, bo nie mogłam przecież zostać na minus. No i zarobione. Tylko ile teraz? Tylko ile, widzowie?
Oho, o.
No niewiele. Diament może i wszedł, ale miks, dlatego w rzeczywistości nie zarobiłam praktycznie nic, tylko odrobiłam tamtego spalonego bez skazy. Miałam dużo szafirów, więc uznałam, że też je przeklikam. Jakoś te tańsze kamyki się łatwiej klika, bo nie boli aż tak, kiedy pali. Wchodziło spoko. Ogólnie szafiry to chyba moje ulubione kamyki do klikania, bo nie ma na nich aż takiej dużej straty. Nawet miks wyborny jest coś wart, a jest też sporo szans, że wejdzie coś wartościowego, bo w przypadku tego kamienia nie ma jakiegoś, wiecie, określonego jednego perfa, więc sporo kombinacji jest coś warte. Z takiej ilości to wybornego raczej nie będzie, ale liczyłam na jakiś fajny, znakomity. Trochę popaliło, nie wiem, pecha mam ostatnio z tymi matówkami. Dokupiłam mityka, bo była fajna drabinka, a wiadomo, że ten bez skazy już kusił. No i udało się. Znakomity nawet miks rekompensował mi koszty wytworzenia, więc już była ulga, że nie jestem stratna. Miks totalny, ale chociaż wszedł. Szczerze to nie chciałam klikać dalej, bo uznałam, że nie ma sensu marnować siana na skupowanie matówek, ale Uniwersum zaoferował, żebyśmy na pół kliknęli sobie wybornego. No i co? Jak typowy metińczyk weszłam w biznes, bo skoro wcześniej paliło, to teraz już musi oddać. Zresztą działo się to na streamie, więc nie dało się odmówić. Wiadomo, że widzowie kochają oglądać, jak traci się hajs. Ale nie tym razem, bo tu jest potężny profit. Dałam kamień Uniemu, bo on ogarnia bardziej ceny i powiedział, że szybko go sprzeda. Zresztą co? Chłopak ma pewnie sklepik premium na 10 lat, a ja tu walczę o życie z jednodniowymi tobołkami. Minął może tydzień i udało się Uniemu przehandlować tego szafira. Chłop go powymieniał za jakieś inne wyborne i na tym zyskał. Wpadło mega dużo won, fajnie się robiło z nim deala, bo jeszcze rozmnożył kaskę.
Znowu się pojawił miks dla peta w sklepie Gaia, więc go wziąłem, bo i tak będę musiał sporo przeklikać przy mieszaniu mojego peta. Udało mi się też sprzedać trochę punktów Gaia, ale to już było jakiś czas temu. Teraz przez to, że na te czapki są potrzebne punkty Gaia, to pewnie cena będzie, no, pewnie dużo wyższa. Kupiłem czapkę z myślą tajemniczej instancji. Rzadko się widuje takiej temy, więc ją wziąłem. Kiedyś się na pewno przyda. Możliwe też, że wszystkie hełmy na setny level teraz potanieją, no ale wtedy nie mogłem tego wiedzieć.
Pierwszy raz wziąłem udział w evencie zaświatów, żeby zobaczyć, o co tam w ogóle chodzi, bo jakoś wcześniej go mijałem, ale on nie jest jakiś super wymagający. Wytropiłem troszkę szkat i poprzerabiałem na ulepy. Teraz nie pamiętam, ile to było warte, bo nie chciałem się nawet tego sprzedawać. Fajnie, bo można sobie wytworzyć tylko peta do podnoszenia, więc według mnie warto wziąć w tym udział. Ja go sobie wytworzyłem na koniec eventu. Tutaj widzicie, jak dobijam sobie level, bo przy autołowach wpadł parę procent. Jak widziałem, że są jakieś tanie ulepy do wytwarzania broni, to je skupowałem. Jeszcze nie wiedziałem, czy będę robił próby, czy to może na resell, ale warto było brać, bo zarobek był kilku won na skupowaniu i wystawianiu drożej. Z jadeitami nocy robiłem to samo. Szybko pomysł z klikaniem tych broni mi wyparował z głowy, no bo pokazała się wyżówka w moim zasięgu. A trochę bałem się przeklikiwać próby na broń za kilkaset won z myślą, że może nic nie wyjść. Pożyczyłem część kasy od Hicu, bo już chciałem zmienić broń. A te moje zodiaki to jakieś totalne miksy. Wiem, że ta broń nie jest jakaś perf, ale miała fajny bonus 1.5, maksymalny żywioł i zestaw książęcy. Na pewno lepiej mi było kupić tą broń niż jakieś zodiaki. Zwłaszcza, że sam miałbym problem z wbiciem jakichś fajnych bonusów w 1.5 i 6.7, bo nie ładuję tyle wisa. Jak widzicie, od razu zacząłem sprzedawać te ulepy na rzuty i moje stare zodiaki, żeby jak najszybciej spłacić dług. Sztylety zeszły bardzo szybko, ale ulepy nie chciały, mimo że wystawiałem je ze stratą dla siebie. Okazuje się jednak, że miałem szczęście, że to nie zeszło, bo teraz jadeity będą strasznie dużo warte, bo będą potrzebne do kraftowania nowego czepca wężowego.
Zaczynał się event OK, a ja nie miałam broni na kolejnego dropa na autołowy. Nie mogłam znaleźć na rynku nic w przystępnej cenie, dlatego kupiłam Trutę plus 0 i próbowałam ją ulepszyć, bo miałam sporo body z B.
One eternity later.
Myślę, że spaliło lekko z 800 body, ale to i tak były z B, więc spoko, że chociaż je wykorzystałam. Ulepy nie były jakieś drogie, tyle czasu klikałam tę broń, że chyba nie było warto, ale chociaż zostaje satysfakcja, że sama to zrobiłam. Przy okazji wystartowania eventu OK postanowiłam, że będę expić słupy, bo chciałam w końcu zrobić swoją własną gildię na meley. W sumie wyekspiłam 28 słupów do 75 levela, a event trwał chyba niecały miesiąc, więc jak na to, że przy okazji się dropiło, to fajnie wyszło. To chyba mój rekord, jeśli chodzi o szkaty, a nie spinałam się szczególnie. Postawiłam 3 dropy i wystarczyło to w miarę na bieżąco ugrywać.
Mi się udało kupić praktycznie perf broń pod dropa i to za 16 wonów. Kupuję też kostiumy, bo w czasie eventu ekspiłem jedną partię słupów, czyli te 7 postaci do 90 levela. Te górne skrzynki to pozostałości z poprzedniego eventu, a te 1K srebrny to świeży drop. Nie najgorzej poszedł mi ten event i odpocząłem sobie chociaż trochę od hydry.
Zaczęliśmy z Itsu expić oddzielne gildie na meley, a teraz nawet nie wiadomo, czy one się przydadzą. Zawsze 100 lat za późno zabieram się za jakieś zarobki. Mówię tak, bo od dłuższego czasu chodzą pogłoski, że mają znerfić drop Young z meley. Teraz ludzie przy ogłoszeniu tego nowego danga spodziewają się najgorszego. Dlatego postanowiliśmy, że na razie wyekspimy po jednej gildii, skoro nie wiadomo, co dalej z meley. Tutaj skupuję kupony SM, żeby kupić autołowy na słupach. Ale może ja nie będę wam doradzał, jak expić, bo ja zmarnowałem sporo czasu, bo chciałem przeoszczędzić na kuponach. Udało mi się sprzedać sztylety i jakieś inne śmieci, więc oddaję większą część długu.
Jako że wbijałam wężową zbrojkę na 15, to postanowiłam, że sprzedam stary pancerz. Trochę żałuję, że poszedł tak tanio, bo jednak miał te 100 wartości. Nie będę narzekać, bo i tak sprzedałam go z zyskiem względem zakupu. Ciągle sprzedawałam hydry i jakoś ta kasa się zbierała. Przy 2000 won trochę zwolniłam, bo leciałam dalej expić słupy, więc miałam przerwę od zarabiania. Expiłam w party 100% ninją, którą miałam w planach zrobić jako kolejnego dropka. Na ninja bijącej kupiłam autołowy na 2 tygodnie i minidala, bo tyle potrzebowałam na wyekspienie 14 słupów. Na słupach kupiłam autołowy na 7 dni i PDK. Wychodziło po 3 kupony SM na jedną postać. Na całe party wychodziło około 35 wonów za kupony, a na 14 postaci te 70 trzeba liczyć. Kupony były po 170 kk. Na postać bijącą oczywiście włożyłam alchemię. Rubin był niezbędny, a granat opcjonalny, bo zawsze można użyć talika na błyski. Ja zdecydowałam się na granat, bo i tak będę wkładać całe koło alchemii na tę postać, a nie miałam akurat talika, żeby przerzucić. Wolałam sobie już przedłużać ten granat, niż specjalnie kupować talik. Gdyby ktoś z Was chciał expić, to pokazuję tutaj, co mam i myślę, że jest to w miarę budżetowe eku. Oczywiście można sobie odpuścić buty na potwory i założyć na błyski, ale mi w hełmie brakowało diabłów, więc próbowałam jakoś nadgonić. To samo mogę powiedzieć z petem. Jeśli go nie macie, to możecie kombinować tak, żeby w kostiumie od czapki mieć błyski i diabły. Otworzyłam też pierścień na moby, bo idealnie na 7 dni expa, a dawało dużego boosta w damage'u. Jak widzicie, mam broń młodego bohatera i fajnie, że jest ona na 2 tygodnie, bo to idealnie starcza na wyekspienie całej gildii i można oszczędzić na zakupie broni. W statystykach macie pokazane, ile miałam bonusu na diabły i potwory, dlatego kombinujcie ze swoim EQ, żeby mieć podobne jak ja i na luzie w 7 dni się uwiniecie. Pierwsze party wyekspiłam w 6 dni, ale na ostatni dzień założyłam set na Dosia, więc dostałam trochę boosta i wyrobiłam się szybciej niż ten tydzień. Z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że taką postacią bijącą na luzie wyekspicie słupy w 7 dni. Nie bierzcie przykładu z Sałaty, który skąpił na pierścień doświadczenia z ISU na słupach i zamiast tydzień to ekspił 14 dni jedno party. Wypadło 140 zmianek z ekspienia tego party, więc postanowiłam, że włożę je w łuk Zodiaku. Padło na łuk, bo sztylety ze średnimi 40 nadal mam na sel od goblina z poprzedniego roku.
Zaraz po wyekspieniu tych słupów stawiałam kolejne na spocie, bo kupiłam autołowy i minidala na ninja bijącą, więc nie mogłam tego zmarnować. Bałam się trochę, że te pogłoski o Meley są prawdziwe, ale uznałam, że wyekspię tylko jedną gildię, a drugą zacznę dopiero kiedy temat nerfa będzie już wyjaśniony. Gdyby jednak okazało się, że Meley będzie nieopłacalna, to zawsze tę jedną gildię mogłam pchać dalej z levelem i postarać się ogarnąć je na tego Balerona. Wiadomo, że na początku dank będzie tylko dla topki, ale chociaż byłby jakiś cel względem tych słupów i wiedziałam, że ekspienie ich nie pójdzie na marne. Te drugie party ekspiło się o wiele gorzej, bo w związku z wprowadzeniem tej nowej aktualizacji serwery były pologowane i ciągle włączali jakieś przerwy techniczne. Na szczęście udało mi się pożyczyć to EQ na Dosia i wyekspiłam w te 7 dni. Na streamie odezwał się jeden z widzów, który kończył grę na globalu i chciał nam oddać EQ. Tematycznie, bo akurat pod grotę. Na początku nie chcieliśmy brać tego EQ i doradzaliśmy mu, żeby sobie to zatrzymał, bo może jeszcze wróci. Ale widz kategorycznie kończył grę na globalu, dlatego przejęliśmy jego itemki. Dzięki Maciek za donata, EQ na pewno trafi w dobre ręce innych Maciusiów. Na kolejnym streamie wystawiliśmy sklepik na jakimś randomowym H, żeby widzowie mogli sobie zgarnąć te itemy. Pamiętajcie, że streamy są w każdą sobotę po 19 i warto na nie wpadać chociażby dla okazji na zgarnięcie przedmiotów na początek gry. Na koniec chciałam Wam jeszcze pokazać zapowiedź tego nowego dungeona i ogólnie omówić tę aktualizację. Jak widać, będzie to dungeon gildyjny z podobnymi zasadami rejestracji jak Meley. Pierwszą trudnością jest na pewno level, jaki trzeba będzie wbić słupom i misja na Alastora. Co do przebiegu to jeszcze niewiele wiadomo, dostaliśmy tylko jakieś teasery i wiadomo, że będzie nowa czapka do wytworzenia, która o dziwo ma być uniwersalna na wszystkie klasy. Mimo że Baleron ma być dopiero 23 października, to dostaliśmy dostęp tydzień wcześniej do craftingu tego czepka. Cena ulep takich jak Jadeit Nocy od razu podskoczyła i to samo było z Gaia. Dla mnie i sałaty dobrze się składa, bo on skupił Jadeity, a ja mam kilkadziesiąt tysięcy Gaia na sel. Te młotki też da się już kupować za punkty Gaia w tym sklepiku, więc niektórzy robią sobie zapas. Jeśli chodzi o autołowy, to według mnie fajnie, że rozwijają ten system. Dostaliśmy trochę rozszerzenia, jeśli chodzi o to, w co postać ma atakować i na pewno będzie to ułatwiało bicie w lesie podczas eventu wielkanocnego, bo po prostu odznaczymy sobie metiny, z których respi się masa bossów. Zasięg to też dobry pomysł. Nie wiem, czy to dobrze działa, bo na razie mam wrażenie, że cała ta aktualizacja to beta testy, ale na pewno utrudni to odlurowywanie ludzi ze spotów. Jest nowy bonus przebicia bloku, który działa w PvP. Jest on do wymieszania w branzach i rękawicach, no i Likan dostanie boosta do Indygo, bo też będzie miał efekt tego bonusu.
Kolejną zmianą jest interfejs społeczności, czyli po prostu rozbudowali zakładkę przyjaciół i tak szczerze, kto pytał. Dziwi mnie trochę, że dodają nowy content razem z jakimiś estetycznymi bajerami, które w sumie nikomu nie są potrzebne. Fajnie, że coś zmieniają, ale mogli to wprowadzić przed Baleronem, a tutaj skupić się na bossie. Zamiast tego mamy zbugowany interfejs przyjaciół, który przez jakiś czas wywalał postacie z serwera i ogólnie mnóstwo bugów, które doszły przez zmianę opcji. Te opcje też mi się średnio podobają. Nie wiem, kto im to wymyślił, ale wygląda to jak dla jakichś emerytów. No nie wiem, te ogromne ramki to jakby większość graczy niedowidziała na prawe oko. Nie zrozumcie mnie źle, nadal uważam, że te zmiany wizualne ostatecznie wyjdą dla graczy na plus albo po prostu nic nie zmienią. Narzekam, bo dodali to wszystko naraz i spowodowali ogromne obciążenie dla serwera. Tego samego dnia po wprowadzeniu tej aktualizacji była kolejna przerwa techniczna, bo serwery strasznie lagowały i ciągle wywalało postacie. Ja w tym czasie ekspiłam słupy i bałam się, że nie wyrobię się w ten tydzień od pału, który kupiłam. Na szczęście mi się udało, ale wyobrażam sobie frustrację ludzi, którym te ciągle przerwy i lagi utrudniały bardziej grę. Po przerwie technicznej niedługo później była kolejna awaria i tak naprawdę mieliśmy albo przerwy dzień po dniu, albo okropne lagi, a content nawet nie został jeszcze wprowadzony. Ciekawe, co będzie, jak faktycznie dodadzą tego Balerona. Pewnie ogłoszą kilka godzin później nadzwyczajną przerwę techniczną. Na koniec tych problemów z serwerem była wisienka na torcie, czyli meley, bo wyłączyli ją totalnie, mówiąc, że powodowała ona niestabilność serwerów. Tutaj zaczął się największy niepokój graczy, bo meley ma już kilka lat i chyba nigdy nie miała takich problemów. Dlatego pierwsze, co przyszło ludziom na myśl, to to, że coś w niej grzebali. Wyłączyli ją do rozwiązania problemu, czyli pattern podobny do systemu dusz czy zmiany channeli, które nigdy nie wróciły. To już by było na tyle, widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka i komentarz, żeby było co poczytać. Pamiętajcie też o live'ach w każdą sobotę po 19:00.